Witam bardzo serdecznie. Moim gościem dzisiaj na kanapce jest Zuzanna Mikołajczak-Książek. Zuzanna, która jest, myślę tak, najpierw nauczycielką, potem strażaczką i na końcu dziennikarką. I nie wiem, kim jeszcze. Jak myślisz? Dobrze wymieniłam kolejność?
Myślę, że tak. Bo, a może naj, przede wszystkim, przede wszystkim staram się być dobrym człowiekiem. A to, a to, a to przede wszystkim.
Super.
I, i chyba trochę, trochę lubię podkreślać, że, że kobiety są silne i że, i że mogą robić wiele rzeczy jednocześnie i, i robić to dobrze po prostu.
A kim się bardziej czujesz? Nauczycielką, bardziej strażaczką, czy bardziej dziennikarką?
Trudno powiedzieć, bo każda z tych dziedzin jest zupełnie inna dla mnie i to jest zupełnie taki, od, zupełnie odrębna część mojego życia i wzajemnie one się też uzupełniają. To znaczy straż mi daje takie poczucie, że są rzeczy dużo ważniejsze w życiu aniżeli praca i jakieś codzienne problemy. Z kolei dziennikarstwo daje możliwość czasami wpływania na to, żeby, żeby komuś innemu też pomagać rozwiązywać te problemy. No a nauczanie to jest, to jest wielka pasja i, i po prostu przyjemność przebywania z, z uczniami, z dziećmi, pokazywania im świata, pokazywania też strony dziennikarskiej, bo, bo to też staram się robić.
Mhm. Gdyby ktoś nie wiedział, dziennikarka portalu Moje Wronki.
Tak, oczywiście.
Bo wiesz, wszyscy cię czytają, a niekoniecznie muszą pamiętać, jak wyglądasz, tak?
Oczywiście, oczy, oczywiście portal Moje Wronki.
Chociaż, chociaż podajesz swoje zdjęcie, więc jest szansa, że cię przypamiętali. Ja bym chciała, żebyś nam pokrótce opowiedziała o wszystkich tych trzech swoich profesjach, a na sam koniec o swoich takich zainteresowaniach, które jeśli się nie mieszczą w tych granicach, to są na przykład inne. Czyli zacznijmy może od szkoły. Jaka twoja przygoda ze szkołą?
Od szkoły. Yy, zaczęła się dosyć niespodziewanie, bo yy, od, yy, nie, nie planowałam w ogóle przygody ze szkołą. Pracowałam wcześniej w teatrze i wyszło, wyszło to dość spontanicznie, po prostu miałam, miałam przyjść na zastępstwo. A potem wciągnęło mnie i postanowiłam zrobić chociażby staż w tym zawodzie i, i kontynuować pracę. No i znalazłam takie bardzo dobre miejsce do rozwoju, jakim jest szkoła w Ostrorogu. Otrzymałam tam dużo wsparcia nauczycieli, dyrekcji.
Oni też bardzo tak przyjaźnie patrzyli na moją pasję dziennikarską i, i, i chcieli, żeby, żeby gazeta szkolna się rozwinęła. Także tutaj ym, rzeczywiście dużo zależy od tego, do jakiego miejsca się trafi, bo być może gdyby, gdyby ta szkoła, gdybym trafiła do innej szkoły, być może gdzieś wcześniej bym to, to, to zarzuciła. Natomiast tutaj rzeczywiście czułam, że, że mogę się rozwijać, a ja bardzo lubię miejsca, ja bardzo lubię mieć poczucie, że, że idę do przodu i że się rozwijam po prostu.
Mhm. Ale twoim pierwszym miejscem pracy było gimnazjum wronieckie, tak? Jeśli pamiętam dobrze.
Tak, tak, bo tutaj właśnie przyszłam na zastępstwo i w momencie, kiedy skończyła mi się y, umowa tutaj, postanowiłam, że mimo wszystko jeszcze nie wracam do teatru i tylko będę kontynuować pracę jako nauczyciel.
I rozumiem, że ci się to podoba. Zresztą jestem czytelniczką twojej gazety szkolnej. Uważam, że świetnie, że świetny pomysł, w ogóle świetna inicjatywa, bo wkręcasz w to również dzieci. Czyli jest szansa, że zawód dziennikarski, nawet jeśli to będzie tylko hobbystycznie, to nie zaginie, bo trochę jest z tym kiepsko.
Mam taką nadzieję.
No właśnie.
Mam taką nadzieję, bo y, y, widzę y, ogromny zapał też już w uczniach szkoły podstawowej, czego naprawdę się nie spodziewałam, e, a y, są bardzo zaangażowani i do tego stopnia, że nawet w tym roku po prostu musiałam podzielić, y, y, podzielić naszą gazetę na dwie grupy, właśnie szkoła podstawowa i gimnazjum, y, żeby każdy mógł przedstawiać swoje pomysły.
Mhm.
No bo wiadomo, jak to jest, dzieci nie, nie do końca ze szkoły podstawowej chciały się wypowiadać przy gimnazjalistach, bo trochę się wstydziły, a dzięki temu, że mamy teraz rozdzielone te grupy, to rzeczywiście mam z obu stron zupełnie inne pomysły i to, i to jest wspaniałe, wspaniałe takie uzupełnienie tej pracy pedagogicznej.
Mhm. Mhm.
Przede wszystkim to jest miejsce, gdzie można poruszyć trudne problemy.
No właśnie, bo ja zauważyłam, że twoje dzieci naprawdę poruszają bardzo trudne problemy, co myślę, że dla dorosłych są niektóre bardzo trudne. Także podziwiam.
Mnie w ogóle zadziwia to też, że, że oni chcą tego, że chcą o tym rozmawiać i że y, widzą taką potrzebę, y, a najbardziej cieszy mnie to, że rozwijają się y, w takiej, y, w takiej edukacji lokalnej dzięki temu, że naprawdę śledzą prasę lokalną, to co, to, co, to, co w niej się zamieszcza też i, i chcą tego.
Mhm. Mhm. No właśnie. Mhm.
Także to jest chyba dla mnie największy sukces.
Ostroróg nie ma swojej gazety takiej papierowej, tak?
Nie, tylko jest taki biuletyn informacyjny, który urzędowy.
Urzędowy. Mhm.
Mhm.
Czyli, czyli pole, pole do popisu mają duże. I z tego co wiem, to właśnie wtedy narodził się też mój Ostroróg.
Tak.
Portal internetowy, tak?
Tak, ponieważ oni na jednych, na jednych z warsztatów dziennikarskich, które zrobiliśmy w Ostrorogu, e, uczniowie wprost zapytali, czy byłaby możliwość, żeby spróbowali zrobić coś na zasadzie moich wronek w Ostrorogu.
Z tego właśnie. Mhm. Mhm.
Czy my widzimy w ogóle taką, taką opcję? E, No i powiedzieliśmy, no jeżeli wy chcecie, no to my po prostu damy wam narzędzia, pokażemy, jak to robić i jeżeli będziecie się tego trzymać, to nie ma problemu.
Mhm.
Dostaniecie od nas wsparcie, bo my też je kiedyś od kogoś dostaliśmy.
Mhm. Mhm.
Także to było tutaj, tutaj e, rzeczywiście duża zasługa e, Karola Grajewskiego, który e, podjął to wyzwanie i powiedział od razu, jeżeli chcą, to tak, robimy to.
Mhm. I wiem, że szkolił ich też, bo śledziłam.
Tak, na warsztatach, na warsztatach wszyscy, wszyscy z naszej redakcji zawsze byli, zawsze byli dostępni. Oprócz tego zapraszaliśmy też osoby z zaprzyjaźnionych redakcji, tak żeby, żeby pokazać też inne, in, inny wymiar.
Mhm. I Karol Grajewski składa tą gazetę, z tego co pamiętam, tak? Technicznie. Tą, tą do druku.
Tak, od strony, od strony technicznej, przy współpracy tutaj też z moim mężem, starają się, żeby to wyglądało po prostu bardzo profesjonalnie.
Mhm.
Także jestem, jestem dumna z tego, że, że mamy taką gazetę.
No i wygląda. Ja też jestem dumna z tego, że macie taką gazetę. Szkoda tylko, że nie mamy takiej gazety we Wronkach, że żadna szkoła jakoś nie podjęła inicjatywy. Jest to na pewno duże obciążenie dla nauczyciela prowadzącego, ale i efekty są świetne.
Tak, no tutaj we Wronieckim Gimnazjum mieliśmy przez rok.
Mhm.
E, natomiast e, trochę też e, żałuję, ale z drugiej strony ten, to było tak naprawdę pół roku. To było tak naprawdę pół roku, bo to od drugiego semestru zaczęliśmy. I e, trudno by było wymagać, żeby po pół roku um, uczniowie byli gotowi sami to poprowadzić, tak?
Mhm. Mhm.
Kiedy ja zmieniłam pracę.
Mhm.
Także tutaj no niestety, niestety to, to, to się zakończyło w ten sposób.
Szkoda, bo ja ciągle mam taki niedosyt, że no mało młodzieży angażuje się we Wronkach w takie sprawy właśnie typowo medialne. Wy macie trochę lepiej, bo jesteście młodszą ekipą, więc ci młodzi tak bardziej do was ściągają, ale, ale myślę, że i tak mało, prawda? Chciałoby się, żeby więcej.
Bo to rzeczywiście wynika z tego, że trzeba poświęcić dużo czasu na to.
Mhm.
I y, to jest też y, dla mnie y, ogromny plus, że ja mam te dwie godziny w tygodniu, gdzie mogę poświęcić im czas. Oprócz tego wiadomo, że mamy ze sobą kontakt też internetowy.
Mhm.
I, i, i to, to buduje taką, t-, taką pewność, że rzeczywiście oni mogą próbować, że oni mogą mi podsyłać teksty, że ja zawsze się wypowiem, że ja zawsze poprawię.
Mhm. Mhm.
Także no, musi być osoba, która będzie chciała poświęcić czas temu.
No zawsze. Przy każdym dobrym dziele musi być dobry lider. Nie ma co się oszukiwać. W każdym razie gratuluję ci, ta działka ci wyszła.
Bardzo się cieszę.
To przechodzimy do następnej, czyli strażaczka.
Straż. Tak.
Zuza strażaczka. Ja, ja wiem, że nie jesteś jedyną strażaczką, żeby nie było.
Tak, to koniecznie trzeba podkreślić, że rzeczywiście jest nas dwanaście kobiet, wspaniałych, odważnych kobiet. I to nie jest tak, że jestem jakimś tam samotnym rodzynkiem, tylko rzeczywiście nasza jednostka w porównaniu też do innych może się poszczycić taką dobrą reprezentacją kobiecą.
Ale nie jesteście maskotkami tej gromady.
Zdecydowanie, zdecydowanie nie jesteśmy, jesteśmy traktowane um, na równi, e, dlatego też bardzo, no przynajmniej ja na to zwracam uwagę, e, że jednak mówię o sobie jako, jako strażak, a nie jako strażaczka, tak?
Aha, czyli przepraszam. <laughs>
E, e, także z, z, myślę, że wszystkie dziewczyny tutaj ze straży, które są, e, mają za sobą już e, też trudne akcje i y, mają świadomość tego, że, że to nie jest proste, ale mimo wszystko, y, mimo wszystko nie zrezygnowały.
Mhm. No właśnie, bo, bo dzisiaj zawód strażaka to nie tylko tak jak kiedyś gaszenie pożarów, ale uczestnictwo w, nawet w jakichś wypadkach drogowych, czy tak jak tutaj ostatnio widziałam ciebie y, dyżurującą przy y, zmarłym na chodniku człowieku, tak?
Tak.
To są takie bardzo smutne i trudne chyba akcje.
Bardzo często tak i ba- bardzo często po, pojawiają się, y, coraz częściej pojawia się właśnie y, pomoc y, y, zespołom ratownictwa medycznego, czy, y, y, czy dla lotniczego pogotowia ratunkowego.
Mhm.
To zdarza się coraz częściej.
Mhm.
Y, I y, też y, no tutaj y, Stefan Kaszkowiak dba o to, żebyśmy my też byli wyszkoleni w tym zakresie.
Mhm.
Dba o to, żeby jak najwięcej osób przystępowało do kursu kwalifikowanej pierwszej pomocy. Także my tych ratowników mamy sporo, którzy rzeczywiście tej pomocy przedmedycznej mogą udzielać i wiedzą, jak to robić.
Mhm.
Także to wsparcie, wsparcie staje się coraz bardziej istotne. No i najczęściej jest tak, że jednak na, przy wypadkach na przykład samochodowych jesteśmy pierwsi na miejscu.
Mhm.
Także my też musimy gdzieś te, działa, te działania muszą być skoncentrowane na tym, żeby przede wszystkim pomagać ludziom. Dopiero potem myśleć o jakichś innych rzeczach.
Mhm. Uzupełnimy tylko, Stefan Kaszkowiak jest komendantem Wronieckiej Ochotniczej Straży i naczelnikiem.
Tak, naczelnikiem.
A ja jeszcze cię chciałam zapytać właśnie o, o ten twój stosunek do tych wszystkich akcji takich bardzo trudnych, bo twój staż nie jest zbyt długi jeszcze w tej chwili.
Nie jest i też bym chciała to podkreślić, że, że w porównaniu do moich koleżanek i kolegów Nie mogę powiedzieć, że, że, że mam za sobą jakieś bardzo trudne doświadczenia i że bardzo dużo przeżyłam, bo dopiero się uczę. Egzamin, egzamin zdałam dopiero pod koniec września. Także na pewno jeszcze te trudne chwile, najtrudniejsze przede mną.
Ale już kilka za tobą.
No, przyjmuje się tak, że jednak te sytuacje, w których następuje zgon człowieka, kiedy spotykamy się ze śmiercią, to jest ta najtrudniejsza sytuacja.
Mhm.
I rzeczywiście ja też jak przygotowywałam reportaż o straży i o strażakach naszych wronieckich, to oni też jednak najczęściej wymieniali jako najtrudniejsze sytuacje śmierć drugiego człowieka albo krzywdę dziecka.
Mhm.
Także rzeczywiście to są najtrudniejsze sytuacje. Ja miałam do czynienia z tym pierwszym, czyli dwa razy, dwa razy byłam przy śmiertelnych wypadkach. Jest to trudne z tego względu, że człowiek wraca do domu i zostaje z tym sam. W momencie, kiedy jest się w trakcie, to jest adrenalina, jest, skupiamy się na tym, co mamy wykonać i co mamy zrobić.
Mhm.
Natomiast wracamy do domu i, i wiadomo, że na samym początku, kiedy ktoś jest młodym strażakiem, to na pewno musi nauczyć się radzić sobie z tym.
Mhm. No właśnie.
Ale chciałabym też podkreślić, że ważne jest to, że kiedy wracamy do strażnicy, zazwyczaj analizujemy, to znaczy mówimy.
Mhm. Mhm.
Mamy okazję do tego, żeby chociaż wypić herbatę, kawę, porozmawiać ze sobą i, i to na pewno jest dużą pomocą, że, że mamy takie poczucie, że mamy wsparcie, tak?
Mhm. No na pewno. Mhm.
Kiedy ja słyszę od mojego kolegi, słuchaj, za następnym razem będzie łatwiej, to ja mu wierzę, bo skoro on ma za sobą dziesięć, dwanaście takich przypadków, to ja wierzę, że rzeczywiście ma już na tyle doświadczenia, że, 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 że u mnie też będzie podobnie.
Mhm. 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 Wspomniałaś tutaj o takich innych akcjach, o których nie wiem, czy wszyscy wiedzą, może warto kilka słów powiedzieć, że straż to nie tylko pożary, to nie tylko wypadki samochodowe, ale to tak jak mówisz, to zabezpieczenie medyczne na przykład przy transporcie chorych helikopterem i tak dalej. Mogłabyś jeszcze to ewentualnie omówić?
Tak, no tutaj od, od tej strony zdecydowanie pomagamy w zabezpieczeniu lądowiska, bo to jest zazwyczaj tutaj bardzo ważne.
Mhm.
No i tutaj często zdarza się, że, że strażacy po prostu pomagają i lekarzowi, i, i ratownikom, chociażby w dostarczeniu sprzętu czy przeniesieniu poszkodowanego do śmigłowca.
Mhm.
Także tutaj to wsparcie na tym polega. No i w momencie, kiedy już dochodzi do, do konieczności na przykład resuscytacji, no to tutaj każda para rąk tak naprawdę jest potrzebna, bo to jest na tyle wyczerpujące i na tyle męczące, że częsta zamiana osób tak naprawdę daje poczucie, że to, że to jest skuteczne, że to może być skuteczne.
Mhm. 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 No właśnie, to są też, bo, bo a jak obserwujesz na przykład y, zwykłych ludzi przechodniów, jak myślisz, są w stanie przeprowadzić taką resuscytację, czy nie bardzo?
To znaczy, myślę, że naj, największy problem jest w tym, że, że boją się chociażby nawet sięgnąć po telefon.
Mhm.
A to jest tak naprawdę podstawa. Im my bardzo dużo, dużo, duża uwaga jest poświęcana w naszej jednostce na edukację dzieci. Od najmłodszych lat rzeczywiście wizyty w przedszkolach, wizyty w szkołach podstawowych i widać, że dzieciaki są już coraz bardziej świadome.
Mhm.
Czasami mam nawet wrażenie, że dziecko ze szkoły podstawowej prędzej by się zatrzymało i, i potrafiłoby właśnie zadzwonić, wybrać numer czy dziewięć dziewięć osiem, czy sto dwanaście, żeby wezwać pomoc, aniżeli dorosły.
No właśnie. Mhm. Pomogło. Mhm. No właśnie, ja też mam takie wrażenie właśnie, że to...
I tak, i, i tak rzeczywiście to odczuwam.
No ale cieszmy się, że to jednak przynosi jakieś skutki, te wasze akcje.
Oczywiście, oczywiście. Myślę, myślę, że tak, że, że dzieciaki są bardzo zaangażowane, są też odważniejsze w pewnych kwestiach. Nie, być może nie kalkulują i nie zastanawiają się tak dużo jak dorośli.
Mhm.
Natomiast w, w dorosłych osobach jest dużo lęku. Przede wszystkim takiego, czy ja nie zaszkodzę.
Mhm. No właśnie. A przypomnijmy, że te pierwsze cztery minuty po utracie przytomności są decydujące, czy odratujemy człowieka, czy nie.
Oczywiście, tak naprawdę
A w cztery minuty żadna karetka pogotowia do nas nie dojedzie. Nawet gdyby była we Wronkach, to podejrzewam, że byłoby trudno.
tak, jeżeli nie jesteś w stanie nic zrobić, to, to, to chociażby wyciągnięcie telefonu i zadzwonienie po pomoc to jest, to jest już ogromny krok.
No. Mhm. No dziękuję. Widzę, że ci się bardzo wciągnęło <laughs> pożarnictwo.
Tak, tak, tak.
No dobrze, to twoje trzecie, twoje trzecie umiłowane dziecko pod tytułem Moje Wronki. Do, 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 doszusowałaś do y, całego kolektywu później niż, niż ci, niż Grajewscy, Grajewscy i, i reszta, tak? Ale widzimy cię bardzo często w, w różnych sytuacjach.
Powiem, powiem szczerze, że mnie, że mnie po prostu zarazili.
Piszesz różne rzeczy. Mhm.
Zarazili mnie y, miłością do, y, y, do tego miasta. Y, Ja gdzieś zawsze, nawet jak mieszkałam w Poznaniu, miałam takie poczucie, że z przyjemnością tutaj wracałam. Y, I cieszyła, y, ucieszyłam się, że znalazłam y, pasję, którą mogę rozwijać właśnie tutaj w tym mieście, że wcale nie muszę jechać gdzieś daleko, tylko, tylko że mogę rozwijać się tutaj.
Mhm.
Najpierw zaczęło się od sprawdzania tekstów. Ze względu na to, że jestem polonistką, to To było jakby naturalne, że pierwsze co widziałam, to oczywiście błędy językowe i interpunkcyjne.
Mhm. Mhm. Tak, tak.
Ale potem odważyłam się i, i coraz częściej zaczęłam też szukać tematów, które mnie interesują, o których chciałabym napisać, tematów, na które uważam, że mam coś ciekawego do powiedzenia. I tak to, tak to się dalej potoczyło. A potem zauważyłam, że rozpoczyna się świetna współpraca wzajemna pomiędzy wszystkimi moimi pasjami. To było doskonałe uzupełnienie po prostu tego.
No właśnie, bo przypomnijmy, portal Moje Wronki to Wronczanie. Pierwszy portal internetowy, który powstał we Wronkach i, i zresztą do dzisiaj darzę go też sentymentem, bo, bo tak jak mówię, zawsze wspierałam, starałam się przynajmniej wspierać chłopaków, nawet jak im tam już sił potem brakowało chwilami.
Tak.
I uważam, że znakomicie się uzupełniamy tutaj, tak? Bo jeśli mnie ktoś pyta, a dlaczego wy nie piszecie o, o tym, co się pali, co się dzieje, jak w mieście słychać syreny, no to ja kieruję wszystkich do moich Wronek, bo oni wiedzą wszędzie, są strażakami, wszyscy prawie, to wiedzą szybciej i macie...
Ostatnio, ostatnio właśnie rozmawialiśmy o tym z Jackiem Rosadą, kiedy, kiedy rozmawialiśmy o, o naszej też współpracy, bo e, chciałabym też podkreślić, że, że, że właśnie e, ta współpraca też nam się bardzo dobrze układa i, e, i mamy swoje sześć stron w Gońcu Ziemi Wronieckiej, co jest takie, co jest takie na, na dzisiaj akurat dla nas, bo możemy się podzielić też z innymi czytelnikami wiadomościami, które pojawiają się u nas na portalu, a wiadomo też, że jeszcze nie wszyscy dzisiaj korzystają z internetowej, z internetowej prasy.
Mhm. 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 No właśnie. No właśnie.
I rzeczywiście o tym rozmawialiśmy, że, że nie odczuwamy siebie wzajemnie jako konkurencji. I dlaczego?
Mhm.
No dlatego, że rzeczywiście mamy poczucie, że mamy troszeczkę innych czytelników.
Mhm.
Oczywiście nie we wszystkich kwestiach, ale w, są takie kwestie, w których mamy innych czytelników i pewne rzeczy y, nam wychodzą lepiej, a pewne rzeczy wam wychodzą lepiej.
Mhm.
I, i to jest jakby taki, takie dobre, dobre połączenie.
Się tak wzajemnie uzupełniamy. A jak coś bardzo ważnego, to piszemy i o jedni i drudzy o tym. I o to chodzi.
I jedni, i drudzy.
Tak samo, zresztą ja mam taką samą, yy, tak samo myślę o Jacku jako moim koledze wydającym papierową gazetę, tak? Bo ja nie ukrywam, że w ubiegłym roku miałam zamiar w ogóle zaprzestać papierowej wersji Wronieckiego Bazaru, ale no zmusiły mnie do tego okoliczności, ponieważ tak jak mówisz, nie wszyscy mają internetu. Moja mama na przykład nie ma, prawda? A chce wiedzieć, co się dzieje.
Tak.
I w związku z tym no po prostu wydajemy jeszcze ciągle tą papierową i w sumie jako polonistki cieszymy się, że ktoś jeszcze chce nas czytać, prawda? I że nie musimy naszej gazety rozdawać, tylko możemy ją sprzedawać i są tacy, którzy ją kupują, tak?
To prawda. Zdecydowanie.
No. Także tego się trzymajmy.
No ostatnio mieliście świetną inicjatywę, bardzo mi się to podobało. Zresztą ja uważam, że poczucie humoru w gazecie to jest naprawdę duży plus. Także chciałam pochwalić waszą inicjatywę pod tytułem Oscara, Oscary. I to nie dlatego, że się na niego załapałam, ale w ogóle, że naprawdę świetne, świetne ujęcie, świetne praca zespołowa, tak?
Ale wydaje mi się w ogóle, że ten tekst, tak, właśnie wydaje mi się, że ten tekst jest taką esencją tego, jak pracuje nasza redakcja. Że dyskutujemy ze sobą, cały czas rozmawiamy na temat tego, a czy, a czy tym warto się zainteresować, tym warto się zainteresować. No i też nie żyjemy w jakimś, w jakiejś rzeczywistości oderwanej, tak?
Mhm.
No, każdy z nas gdzieś tam śledził Oscary amerykańskie i zaczęliśmy po prostu spontanicznie na redakcji o tym rozmawiać i okazało się, że, że po prostu w pewnym momencie zaczęliśmy się przerzucać pomysłami, a może by tak przyznać temu, a może by przyznać tamtemu, a może by przyznać za to.
Tak.
I stwierdziliśmy, a co, no można czasami coś zrobić z przymrużeniem oka.
Mhm.
I to rzeczywiście od, od dobrej strony pokazało naszą, naszą współpracę. No i cieszymy się też z, tych pozy- z tego pozytywnego odzewu właśnie i od ciebie, i, i też dostaliśmy bardzo pozytywny odzew od, od wiceburmistrza Dorny.
No właśnie, tak. Tak, mówił też, że mu się podobało. Też dostał Oscara.
Także, także bardzo...
<laughs> Nie pamiętam akurat za co, bo śmiałam się dobrze z tego.
Za rolę drugoplanową dostał, także no, chcieliśmy też docenić to, że rzeczywiście często jest stawiany w trudnych sytuacjach, a potrafi z tego wybrnąć z ogromną klasą.
A, tak, właśnie, aha. Mhm, tak. Znakomicie. Zresztą też nasz kolega polonista. <laughs> Także świetnie.
Tak, zgadza się.
No, gratuluję, naprawdę, bardzo mi się podobało. Częściej bym chętnie o, o, oglądała i czytała takie teksty, ale wiem, ile to pracy kosztuje, żeby taki jeden tekst napisać.
Tak, no, bo y, wiadomo, że też y, staramy się, jeżeli już coś robimy, to no, jesteśmy trochę perfekcjonistami i, i, i lubimy, jeśli coś jest takie dopieszczone, nie, nie lubimy wypuszczać jakiegoś tekstu, który gdzieś tam jest jakiś nie do końca jesteśmy do niego przekonani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Musimy być rzeczywiście zgodni, że, że tak, chcemy ten temat podjąć i robimy to w taki, a nie inny sposób.
Mhm. No, macie o tyle utrudnione zadanie, że jest was kilkoro. Ja tu jestem praktycznie sama i sama decyduję o tym, co wpuszczam. Ewentualnie jakiś te- tekst dostanę od kogoś, tego wpuszczam, także tutaj nie mam, nie mam y, jakichś specjalnych...
No tutaj y, oczywiście musi być ostatnie zdanie, więc ostatnie zdanie należy do redaktora naczelnego Karola Grajewskiego, y, ale y, staramy się decyzję podejmować wspólnie.
Mhm. Mhm.
Ale musi być to ostatnie zdanie. No musi być, musi być lider, oczywiście.
No, ktoś musi rządzić. Ktoś musi rządzić. I to nie, wcale nie musisz ty być.
Oj nie, w żadnym wypadku. <laughs>
Dobrze, jeszcze bym chciała kilka słów, bo przecież to, to jest, że jesteś nauczycielką, że jesteś yy, strażakiem, że jesteś redaktorką, ale jesteś też żoną.
Oj tak.
No właśnie, no to może nam powiesz kilka słów.
Dumną, dumną, dumną żoną.
No właśnie.
<laughs> E, No, w sumie to staż nie jest aż taki długi, bo w tym roku będą dopiero cztery lata, ale znamy się, znamy się, no, nawet by można było zaryzykować stwierdzenie, że od dziecięcych lat z moim mężem.
Mhm.
I to jest rzeczywiście taka wyjątkowa, wyjątkowa relacja, która się zbudowała na wieloletniej przyjaźni. I to chyba jest, jest chyba dla mnie najważniejsze w naszym związku, że od początku mieliśmy takie poczucie, że możemy sobie mówić o wszystkim, że, że mamy wsparcie, że, że po prostu czujemy wzajemne wsparcie. Tak naprawdę bez niego, bez, bez jego wsparcia, no, na pewno nie mogłabym podjąć tylu wyzwań, które podejmuję na co dzień, bo zawsze liczy się dla mnie bardzo jego zdanie i jeżeli on mówi, że a, zastanów się nad tym, to zawsze to przeanalizuję przynajmniej dziesięć razy w głowie, zanim podejmę daną decyzję, bo, bo wiem, że, no, że jednak my kobiety jesteśmy emocjonalne i często podejmujemy decyzje na podstawie takich naszych uczuć, bieżących emocji.
Mhm. Mhm. Mhm.
A y, mój mąż jest taką osobą, która zawsze potrafi powiedzieć poczekaj, ochłoń i z- zastanowimy się i jakoś, jakoś, y, jakoś to razem przeanalizujemy.
Mhm. No właśnie.
No i jestem mu też wdzięczna za to, że, y, że od początku traktował poważnie właśnie chociażby straż, która pojawiła się późno.
Mhm. No właśnie, bo strażakiem nie jest, ale pomaga ci w dziennikarstwie. Też się angażuje, tak.
Tak, tak, angażuje się i tutaj ym, też myślę, że y, mam nadzieję, że nie będzie miał mi za złe, jeśli powiem, że, że rozwinął swój taki ogromny talent graficzny, który, który, który się pojawił właśnie przy okazji pracy w moich Wronkach i że, że coraz częściej rzeczywiście te graficzne projekty wykonuje i, i jestem, jestem, jestem też z niego dumna, że, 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 że rozwija się w kierunku, który go interesuje.
Mhm.
Z ogromną, z ogromną pasją pisze o historii miejscowości, które, które tutaj są wokół.
Mhm. Które giną już.
Zresztą tak, i, i, i to powiem szczerze, że, że ta jego pasja mnie <laughs> zawsze przytłacza, bo kiedy słyszę, ile kilometrów przeszedł w lesie, żeby zdobyć jakieś informacje i żeby czegoś się dowiedzieć, czy żeby coś sprawdzić, no to naprawdę, napra- naprawdę go podziwiam i cieszę się, że ma, że ma taką odskocznię.
No właśnie. Mhm. Mhm. No.
Myślę, że w ogóle to jest bardzo dobry układ w małżeństwie, kiedy każdy ma swoje pasje.
Mhm. No właśnie, ale gdzieś się tam krzyżujecie, więc macie szansę się spotkać, tak?
Tak, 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 tak.
<clears throat> To jeszcze o tyle dobre. No ja też tą jego pasję podziwiam i Pamiętam, jak napisał o Bielawach, to sama z wielkim zainteresowaniem przeczytałam, mimo tego, że tyle lat mieszkam we Wronkach, a to nie jest tak, że jak się mieszka, to się wszystko wie. Także to są bardzo, bardzo, naprawdę bardzo ciekawe artykuły i, i one są bardzo trudne do napisania. Tak? Dzisiaj już właściwie ja bardzo żałuję, że nie ma takich ludzi, którzy się tym tak naprawdę zajmowali, tak jak na przykład świętej pamięci pan Piechota, który znakomicie pisał, tak, o, jeszcze tak odpowiednio podkręcając atmosferkę.
Mhm.
No i, i właściwie dzisiaj to nie ma kto tym się zająć, także cieszę się.
Ja, ja też się cieszę, bo rzeczywiście widzę też, y, mamy, mamy też dużo sygnałów na moich Wronkach, że, że te artykuły są potrzebne i że są ważne, że są osoby jednak, które się też interesują e, historią i, i że jest potrzeba, żeby to zostało, żeby to zostało i żeby te, dopóki na przykład jeszcze żyją ludzie, którzy, którzy mieszkali w tych miejscowościach, którzy mają jakieś doświadczenia z nimi związane, żeby to po prostu zostało gdzieś zapisane.
Mhm. Tak. Mhm. No właśnie. Mhm. No właśnie, także cieszę się i cieszę się, że tu i na tej czwartej działce ci wszystko świetnie wychodzi. Można powiedzieć, że jesteś kobietą sukcesu. Ja takie bardzo lubię.
Czy, czy to tak, czy, czy jestem kobietą sukcesu, ale
No nie czujesz się tak trochę spełniona?
e, spełniona, spełniona na pewno się czuję, e, ale to też wynika z tego, że, że cały czas idę do przodu właśnie, tak jak mówiłam, że cały czas się rozwijam, także, także nie...
Mhm. No właśnie. Robisz co lubisz, pracujesz gdzie chcesz, pieniądze z tego masz, no kobieto, mąż cię rozumie, no to niewiele kobiet może tak powiedzieć.
Dobrze, <laughs> jestem kobietą sukcesu.
Naprawdę, jesteś kobietą sukcesu i, i tego się trzymamy. To co?